Witam serdecznie, Rita z tej strony. Moi drodzy, jest noc. Jest, który dzisiaj jest dziewiętnasty sierpień, patrzcie na to, spać nie mogę. Ktoś mi tu zagląda. Świeci na mnie. Ale ładne. Wideo tego nie oddaje. Ale wielki. Normalnie aż w oczy razi. <laughs> Moi drodzy, widzimy się za chwilę, jak będzie dzień. Mam wam coś do powiedzenia. Witam serdecznie, Rita z tej strony. Jest następny dzień, jest jedenasta rano. Nie, dwunasta, sorry. Właśnie wróciłam z urzędu, załatwiłam pewne sprawy urzędowe i wyjeżdżam. Jadę do Nikosa. Jadę mu trochę pomóc, bo nie najlepiej się czuję. Jest troszeczkę w kiepskim stanie, więc pojadę mu tam coś pomogę. Tak czy siak bym siedziała w domu tutaj trzy tygodnie, zanim Kostek nie przyjedzie. Nie miałam planów na te wakacje, więc jadę, pomogę mu coś. Zresztą jego siostra dzwoniła się, mnie pytała, czy czasem nie przyjadę, bo on jak był w tamtym roku w szpitalu, pamiętacie jak miał operację, tracheostomię miał robioną, to ta siostra właśnie mi powiedziała, że on bardzo szybko przy mnie, motory, że bardzo szybko przy mnie wyzdrowiał, że ja mu po prostu podnoszę psychologię, energię mu daję, więc jadę, jadę, pomogę mu ile mogę, będziemy jeździć znowu do szpitala, tak. I co? No i to, to chciałam powiedzieć, właśnie wyjeżdżam, za godzinę mam odjazd autobusu, a stali widzowie pewnie się zastanawiają, co z tym bilardem, bo do bilarda miałam jechać na wakacje, ale było nas wtedy bardzo dużo osób, pamiętacie, pięć osób, a ta babka, która mieszka, co wynajmuje od niego ten dom, to umowa jej się skończyła, ale ona się do tej pory nie chce wyprowadzić stamtąd. Umowa jej się skończyła dwa miesiące temu i dalej tam siedzi. <laughs> Płacić mu płaci czynsz, ale nie chce się wyprowadzić i on nie wie, co z tym fantem zrobić. Więc ja mu się nie chciałam tam ładować na głowę z tyloma osobami, jak on ma tam z tyłu tego domu kawalerkę i tam mieszka na dole. Więc y, po prostu żeśmy sobie to darowali. No i że wyszło tak jak wyszło, trzeba jechać do Nikosa, ważniejsze rzeczy są na głowie, więc sobie odpuszczamy w czasu bilarda. Moi drodzy, ostatni rzut. Te hałasy, a tam będzie taki spokój i cisza. Ostatni rzut okiem na moje kwiaty, jeszcze je podleję i wychodzę. Tu do tej cytryny wsadziłam butelkę z wodą, a widzę, że wsiąkła się jakoś tak, skurczyła się, <laughs> nie wiem czemu.
Podlałam ile się dało. Do podstawek też wlałam wodę. Tu jest też butelka zamrożona, z której będzie powoli kapać woda. Tam są, tam jest jedna mała dziurka. No niestety takie coś musiałam zrobić, taki patent. No juki wiadomo przeżyją, kaktusy, ten aoles przeżyje. No jedynie jeszcze o tą cytrynkę się boję, ale ona w cieniu ciągle stoi, może przeżyje. I dwa tygodnie mnie nie będzie. Znacie tak, dzisiaj jest dziewiętnastego sierpnia, już pozbierałam sto-, stoliki, stąd krzesła. Dzisiaj jest dziewiętnastego sierpnia, wracam piątego, bo Kostek szóstego wraca z Polski. Tu podlałam ile siadało, trudno, no ale juki, mówię wam, przeżyją. To nie ma z nimi problemu. Tak więc jedziemy. Chałupa pozamykana i w drogę. Na stacji autobusowej bardzo dużo autobusów, bardzo dużo ludzi. To jest mój autobus. Za dziesięć minut odjeżdża, a jeszcze nie otworzył luku bagażowego. Facet siedzący koło mnie zostawił mi torbę, poszedł sobie gdzieś, powiedział, że mam <laughs> pilnować. Jezu, co tu się dzieje. No o pierwszej ma wyjechać, jest za dziesięć pierwsza. I pięć godzin ma jechać, to jest ten ekspresowy, który się nie zatrzymuje na wioskach, czyli prosto do celu wali i będę jechała pięć godzin. Autobus prawie cały pusty, ale później się dosiądą. Pewnie w Koryncie. Nie ma jak wykręcić. Hmm. Trochę jakby na chodnik wjechać musieliśmy. No, prawie. Tyle autobusów, to jest, jest sto stanowisk autobusowych. No, milimetry. O, ten musiał podjechać do przodu trochę. Ten drugi. Trochę ciasno tu mają. Okej. Ja ich po prostu podziwiam tutaj, tych kierowców, jak oni w tych małych uliczkach wykręcają ciężarówkami, autobusami i ogólnie. A facet koło mnie, co siedzi, to częstuje, poczęstował mnie gumą, poczęstował innych gumą. Ten, co mógł, pilnowałam tych walizek. Trzy pasy, a na środkowym i na lewym ciężarówki. A na prawym pusto. Podziwiajcie sobie drogę, a ja wam powiem, <clears throat> co było, jak żeśmy odjechali tam już z tego, z tej stacji autobusów, to znaczy jak żeśmy tam cofnęli, już żeśmy ruszali, to podjechał chłopaczek na rowerze i się pytał kierowcy, kierowca otworzył okienko u siebie i się pytał kierowcy, czy zdążył, nie, na ten nasz autobus. A kierowca mówi do niego, ale masz niedługo, o drugiej trzydzieści jest następny autobus.
Ja myślałam, że on go weźmie, ale on miał jeszcze ten rower. I on mówi, to jedź tym, mówi, następnym. Jak żeśmy już odjeżdż- odjechali, tak już pięć minut żeśmy jechali, to ten kierowca zadzwonił do swojego kolegi i się go pyta, mówi, ty, a ten na, o drugiej trzydzieści mówi, masz tam, mówi, miejsca? A on mówi, tamten odpowiedział, że tak chyba, nie? Bo on mówi, a to dobrze, mówi, bo miałem wyrzuty sumienia, że tamtego chłopaczka nie wziąłem, nie? My będziemy mieli postój, to oczywiście wysiądę i sobie zjem coś, bo jestem strasznie głodna, nic dzisiaj nie jadłam, ani kawy nie piłam. Przed nami pięć godzin jazdy z pięknymi widokami, jak to w całej Grecji bywa. A ja będę czytać, żeby się nie nudzić. O tej książce opowiem wam, jak będę opowiadała o tych innych książkach, które mi Asia wysłała. A tamte przeczytałam, a te jeszcze nie przeczytałam. Trochę wam, moi drodzy, ponagrywam widoków z autobusu. Zaraz za chwilę dojeżdżam do Patry. Będziemy most przejeżdżać, to wam też nagram. Za, koło mnie siedzi kolega nowy. Też ma tak na imię jak mój syn. Do tych imion to mam szczęście <laughs> w Grecji. No i ciągle gada i mu się, kurczę, gęba nie zamyka. Dojechaliśmy do przystanku, ja już jestem tak strasznie głodna. Muszę sobie coś kupić do jedzenia i kawę koniecznie i coś do chrupania na drogę. Bo będę czytać i będę se chrupać. Kupiłam sobie kaweczkę, chipsy na drogę. Mam moją oczywiście tą Filadelfię. Tu kolega mi postawił y, Hela. Hel. Energetyk. I postawił mi kolega tą bułkę, a nie chciałam, się kłóciłam z nim, żeśmy sobie wyrywali karty <laughs> wzajem. Teraz o, o nim wam opowiem. Czekajcie, zjem. Jestem głodna. Moi drodzy, zjadłam, było pyszne. Jedziemy dalej, bo zaraz y, rusza autobus. I co chciałam powiedzieć? Chcę wam coś opowiedzieć, ale nie mogę, no bo mam cały czas kolegę przy sobie i yy, nie ma kiedy. <laughs> Jeszcze się do mnie mama dobija. Muszę do niej zadzwonić. To jest ten kolega. Zaraz wam o nim opowiem. Tu trochę może będzie o, widać spalone, nie? Tutaj się paliło też niedawno. No tu już nie widać. Z tamtej strony, za tą górką.
Może pokażę, jak pusty autobus jest. Nie, nie ma, to jest mój nowy kolega. <laughs> Jest Leotina Adio Aleforio. Renechi, Renechi Kozmo. Widzicie, tyle jest miejsc z tyłu, a do mnie się kolega przykleił. <laughs> Prawie dwie godziny rozmawiałam z rodziną przez na Messengerze, bo kolega tu siedzi, mnie ciągle zagaduje i już po prostu <laughs> musiałam się czymś innym zająć. A co z kolegą moim nowym, to wam zaraz opowiem. A w ogóle to za godzinę już dojeżdżamy, albo za czterdzieści pięć minut. To wam może później opowiem. Patrzcie, jak oni tu jeżdżą. Normalnie szok. Już jesteśmy w mieście docelowym. Boże, ale on szybko jedzie i mu na dupie siedzi temu. Zaraz go weźmie, czekaj. I no patrzeć. Cyk, cyk, zaraz go bierze. Aha, bierze go. I jestem w mieście Janena. Ale nie widzę jeszcze Nikosa. Pewnie gdzieś zaparkował albo jeszcze jedzie. Muszę do niego wiadomość napisać. Dobra, dzwoniłam do Nikosa na WhatsAppa z kamerką i kieruję. Za dwie minuty będzie. Myślałam, że będzie czekał. <laughs> Dlaczego nie czekał? A już myślałam, że mu się coś stało. Wiecie, on jest taki schorowany, on jeszcze kieruje tym autem. Myślałam, że coś się kurczę stało, nie? Że go nie ma, bo on zawsze czekał, był przed czasem zawsze. No ale jest wszystko okej, jedzie. No to zanim Nikos przyjedzie, to wam opowiem o tym kolesiu, <laughs> kurde, z autobusu. Widzieliście? Słuchawki.
Widzieliście tego kolesia w autobusie? <laughs> Nie? Jeju, o, to się wszystko zaczęło, jak ja czekałam. Nie wiem, czy już wam to mówiłam. Ja, a, pokazywałam wam, że poszedł do, do kibelka i poprosił mnie, żebym mu torby przypilnowała. Później w autobusie usiadł sobie koło mnie, mimo że miał miejsce numer trzynaście, a ja miałam siódemkę, to usiadł sobie koło mnie, tylko wiecie, po drugiej stronie tak jakby, nie? I ciągle do mnie zagadywał. Eee, najpierw nas gumą poczęstował mnie i tą dziewczynkę z tyłu, tą panią. Potem mnie zaczął zagadywać, że mam ładnie fryzurę zrobioną, czy jestem fryzjerką, bo on ma dwa salony fryzjerskie i <laughs> pewnie ściemniał. I szuka dziewczyn do pracy i w ogóle, i czym się zajmuje, takie pierdoły, nie? No i tak żeśmy sobie trochę gadali, nie? A on się, Jezu, on ciągle zaczepki szukał, ciągle coś. I jak był postój, no to ja od razu, kurde, do jedzenia, sobie kupić jedzenie i kawę, nie? No i on koło mnie, o Jezu, on tu idzie, Boże, zobaczył mnie, on tu <laughs> idzie, Jezus Maria. On mówił tak, a jak nie przyjedzie po ciebie nikt, to czym będziesz jechała, gdzie po... Jezus Maria, ja pierdzielę, on tu idzie. No i nie skończę wam tej historii teraz, nie? Ja pierdolę. Patrzcie, patrzcie, nagrywam dalej. Ty egine? He?
Δεν έχει το λεωφορείο τώρα τα παιδιά.
Meloforio pas?
Δεν έχει τώρα.
A, και τι να κάνεις?
Θα πάρ' το ανοιχτό.
A, farfi ani przyjoszczune. No mówię wam, gdzie ja nie ten, to i on. To skończę wam tą historię później. Przyjechał i Nikos. Jaszu Nikolaki. Kuna to hieraki. Edo. <laughs> Jedziemy. Mały przystanek w supermarkecie. I jedziemy do domu. Mamy słoneczko i mamy deszcz. Będzie sło-, ten, tęcza. <laughs> Będzie tęcza. A my mamy z Janena, z tamtego miejsca, co mnie Nikos odebrał, do jego wioski mamy pięćdziesiąt minut drogi. Więc jeszcze jedziemy, ale czuć tutaj taką, taką lepkość. Znaczy, no deszcz pada i, i tak się klei powietrze, ale takim chłodzikiem troszeczkę zajeżdża, <laughs> więc fajnie. Kto pamięta, gdzie jesteśmy? Kto pamięta, gdzie jesteśmy? Przy byłym kafenio Nikosa. Przyjedziemy tu na piwko. Wioska Wrosina, tylko piekarnia pracuje, wszystko pozamykane, knajpy, nic się nie potwierało nowego. Jedno kafenio. Tak jest.
I to by było koniec. Na tyle, jeżeli chodzi o Wrosinę. Takie tu są małe wioseczki. Tam z tyłu jest tęcza. A, trochę widać. O, tu jest z tej strony tęcza. Uuu, jak ładnie widać. Kurde, muszę mu znowu szyby poczyścić, bo są brudne. Πολύ ωραία φαίνεται. Ła! Uranio tokszo! Tęcza! Nikos jak wie, że jak ja nagrywam, to muszę mieć ładny plan. Λέω ότι ξέρεις όταν τραβάω βίντεο θέλω ωραίο πλάνο, ε. <laughs> Jedziemy dalej. W kafenio ktoś siedzi. Trzy auta, trzy autokinita. Dojeżdżamy. Jesteśmy na miejscu prawie już, że... Na. Za przystankiem w prawo. O, jeszcze mój Mercedesik stary stoi. W kafenio widzę trzy auta. Aderfos είναι εδώ, ε? To czerwone auto od jego brata starszego. Oj, muszę wysiąść, bramę otworzyć. I jesteśmy. A co to winogrona takie jakieś popalone? Nikt ich nie podlewał, czy co? Dobra, trzeba bramę zamknąć. Słyszycie tą ciszę? Ty, aż mnie uszy bolą, taka cisza tu jest. A co za kotulek tam malutki? Trzeba wyciągnąć walizki z bagażnika. Kicia? Kiciuś, chodź do mamusi, chodź. Chodź do mamusi, Kiciuś. To jest mój kot. To jest mój kot, to jest mój kot. To jest mój kot. O, o, a, aferka, aferka. Tutaj jest bardzo mało domów. Dobra, nie szczekaj. Ale zawsze <laughs> coś się dzieje. Z kafeni o coś babka krzyczy, gościu coś krzyczy.
Ej, kto mnie wącha tutaj? Jakiś piesek. Przybrałam się w ciuchy na pole. <laughs> Jak to się mówi? O, deszcz kropi. Bo... Boże, jakie tu jest... Ostatnim razem, kiedy tu byłam? Ostatnim razem byłam tutaj rok temu i widać, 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 że tutaj brakuje kobiecej ręki, naprawdę. Tutaj nic nie rośnie, zawsze Nikos miał coś posadzone, ale w tym roku nic nie posadził, bo nie miał siły. Zawsze miał albo ziemniaki, albo fasolkę, albo coś tam. A teraz, o, widzę, że ten rośnie. Tu, o, rośnie figa. Co? Zamknąć? Dobra. Mówi, że mam zamknąć bagażnik. Także się przebrałam, siadamy sobie pod drzewkiem, sobie porozmawiamy, znaczy ja będę monolog prowadziła, a Nikos tylko będzie mi po prostu przytakiwał, ale jak już tak rozumiem, że on wystarczy albo ręką kiwnie, coś machnie, inaczej głową skinie, ja <laughs> wiem już o czym, co on mówi, mniej więcej. A jak czegoś nie rozumiem, no to wtedy pisze mi na tabliczce, nie? Albo jak chcę coś więcej powiedzieć, to mi pisze, ma taki specjalny ala tablet, tylko to jest dla osób, dla osób, które są niemowy, o. To jest, pisze takim długopisikiem specjalnym, a zresztą wam zaraz pokażę. I to jest jak na, jakby po tablicy pisał, jednym naciśnięciem guzika wszystko się zmazuje. No i co? Nie pamiętam, gdzie wam skończyłam. O tym chłopaczku wam gadałam, o tym kolesiu wam gadałam z tego. Eee, przejrzę sobie materiały i <laughs> później wam skończę. Bo to była akcja po prostu przez pięć godzin, pięć i pół godziny jechaliśmy. Przez pięć godzin jazdy po prostu non stop nawijał, nie? I ciągle mnie zaczepiał w sensie, żeby dialog, żeby rozmowę <laughs> prowadzić, no. Dobra, idę do Nikosa, teraz pogadamy. I później wam powiem o tym kolesiu. Idziemy zobaczyć kury od Nikosa. Ponieważ robi się już szarówka. Chciałam wam powiedzieć, że jest szarówka, więc teraz już nie będę nagrywać to, co chcę wam powiedzieć. I co? Przerwało nam, bo z jego bratem się właśnie witałam. Najpierw się przywitałam z pierwszym, który poszedł na polowanie właśnie. I teraz się witałam z drugim, który ciągnął dzika. <laughs> E, idziemy zobaczyć kurki. Kury są. Ale jutro je zobaczę, bo teraz nic nie widać. Słyszycie? Jak te świerszcze? Po prostu tu jest taka cisza. Jestem tak przyzwyczajona do tych odgłosów z ulicy, że aż mnie <laughs> po prostu uszy tutaj bolą. Wiecie, w jakim sensie to mówię, nie?
Dobra, moi drodzy, to było na tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. Ja już się z wami żegnam i pozdrawiam słonecznie. Widzimy się jutro. Cześć. Moi drodzy, powiem wam, co to było wczoraj z tym kolesiem w autobusie. I to będzie koniec tego vloga. I po prostu <laughs> zacznę nagrywać następnego. Ten sam dzień mamy, ale będzie już następny, żeby wiecie co, żeby ten materiał nie był za długi. A więc wczoraj w tym autobusie ten koleś się do mnie przyczepił, no po prostu usiadł sobie koło mnie, koło mnie, mimo że miał numer trzynasty, a ja siódemkę. Usiadł sobie i ciągle mnie zagadywał. Ja chciałam książkę sobie poczytać, sobie myślałam, wiecie, pięć godzin jazdy, to sobie poczytam książkę, jakoś mi czas zleci. Znaczy, zleciał mi czas <laughs> bardzo miło i sympatycznie, ale ciągle mnie zagadywał, że nawet nie przeczytam ani jednej linijki. I rozmawiałam z Paulą godzinę czasu przez Messengera, specjalnie jeszcze tak żeśmy przedłużały, bo już miałam po prostu jego dosyć. Rozmawiałam z Siupą, z Kostkiem rozmawiałam, wiecie, on, on tak później jak skończyłam rozmawiać, on: nie bolą cię uszy i ten w ogóle tak ciągle gadać, gadać, gadać. Ja mówię, słuchaj, ja tylko teraz mogę gadać, bo ja ciągle pracuję i w ogóle tam gdzie jadę, to ja nie będę miała czasu nawet na telefon. <laughs> Więc co miałam mu powiedzieć, że już go nie mogę słuchać? Nie no, był miły, sympatyczny, słuchajcie, na tym postoju, był postój, nie? Wychodzimy, a on do mnie, pijesz kawę? A ja mówię do niego, tak, idę sobie kupić kawę i coś do jedzenia, bo jestem strasznie głodna, nie? No i poszłam do tej kasy, tam było bardzo dużo ludzi. Najpierw wiecie co, y, zamawiacie, idziecie do kasy płacić, bierzecie paragon i z tym paragonem odbieracie to, co żeście zamówili, nie? Ja zamówiłam właśnie sobie kawę i tą bułkę. Słuchajcie, w tej kasie to po prostu my żeśmy się kłócili, nie? Ja y, wyciągam kartę, żeby zapłacić, a ten koleś z tego autobusu, Kostas się nazywa, chyba już wam mówiłam, to on po prostu wyciągnął swoją i mówi, nie, ja zapłacę. A ja do, do pana kasjera mówię, nie, proszę od tego pana nie brać pieniędzy, ja za swoje płacę, nie? On do niego, nie, absolutnie. I żeśmy się normalnie zaczęliśmy sobie ręce po prostu yy, przetrącać ręce z tymi kartami, nie? I odsuń się, odsuń się, kurde. I ten kasjer wziął od niego tą kartę. No i wiecie co, y, miły gest z jego strony, no po prostu mnie podrywał facet, tak? Ale chodzi o to, że ja nie lubię być zobowiązana. No i teraz sobie myślę, okej, dobra, no jak już mi postawił tą kawę i tą, tą bułkę, tak, z, z serem Philadelphia, no to już teraz jestem zobowiązana i żeby z nim <laughs> rozmawiać, kurde, nie? No wiecie, no co, przecież jak wam ktoś postawił kawę i ten, to się nie odwrócicie tyłkiem i będziecie udawać, że śpicie czy coś. Wiecie, o co chodzi, nie? Z grzeczności, no. I tak do samego końca, buru, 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 buru. Ale on normalnie do...
No jakiś tam temat się kończył, tak? No dobra, no to ja już sobie tam nagrywam, ja ciągle nagrywałam, tak, po drodze. No się pytał, dlaczego ja tak nagrywam. Ja mówię, że to jest moja praca i w ogóle ciągle jakąś zaczepkę do rozmowy znajdywał, no. Albo to się spytał, a widzę, że kolczyki jedne tylko nosisz, bo teraz te dzisiejsze dziewczyny to mają tyle w uszach i w ogóle. No ciągle jakąś zaczepkę szukał. O byle, o byle co. Normalnie, wiecie co, no nawet siedział, on mówię, siedział koło mnie, tylko po drugiej stronie tych, yy, w drugim rzędzie, znaczy, Boże, po drugiej stronie siedział, no po prostu, żeśmy mieli przejście między sobą. No i miałam nogę, ja siedzę zazwyczaj teraz przy przejściu, bo mam długie nogi, nogi mi puchną podczas podróży i wolę w przejściu, tam przy przejściu siedzieć, żeby sobie zawsze nogi wyłożyć, yy, żeby mnie nie bolały. <laughs> I miałam, miałam białe spodnie, białe spodnie miałam i jakiś czarny włos długi mi się przykleił do kolana i on nawet to zauważył i on, patrz, masz włosa, nie? Chciał mi tego włosa nawet szczepnąć, nie? Ja mówię, dobra, sobie sama tam szczepnęłam. No ciągle, ciągle coś, nie? <laughs> Ja mu mówię, on się pytał, czy ktoś po mnie przyjedzie, gdzie jadę, wiecie, nie? Ja mówię, tak, ktoś po mnie przyjedzie. I jak ja wyszłam z tego autobusu, on poszedł tam w inną stronę, żeśmy się pożegnali, ja mówię, to tam, bo on jechał do, on jest z Albanii w ogóle. I on jechał, miał przesiadkę i miał po niego przyjechać siostrzeniec czy bratanek, już teraz nie pamiętam. Miał go odebrać i dwie godziny miał go zawieźć do, do Albanii, bo przy granicy właśnie tutaj mieszka. I e, no i ja wysiadłam z autobusu, patrzę, Nikosa nie ma jeszcze, nie? No to mu napisałam wiadomość, mm, że już przyjechałam. I nie ma go, nie ma, nie ma, nie ma. Nie, no to poszłam sobie na ten przystanek, usiadłam i sobie myślę, dobra, to zadzwonię do niego na tym, na WhatsAppie zawsze do niego dzwonię z kamerką, nie? Bo normalnie to nie może rozmawiać. Nikos odebrał i po prostu mi pokazał na rękach, że pięć minut, nie? Na ten, na palcach pokazał mi, że pięć minut. No ja mówię, okej, dobra, czekam, wyłączyłam się i widzieliście na wideo, yy, <laughs> że on, kurde, podszedł, nie? I co? Nie, a, a jeszcze mówi tak, to może sobie zrobimy postój, mówi, jak nikt po ciebie nie pod... On mi, kurde, chyba wykrakał to. W autobusie mi wtedy mówił, to może sobie zrobimy postój w Janena. Ja mówię po grecku nazwy niektórych miast, ale po polsku to będzie Janina, tak? Janina. A po grecku się mówi Janena. No i zrobimy sobie postój jeden dzień i jutro, mówi, sobie pojedziemy. No, no chciał mnie gościu, kurde, wiecie co, nie? No, wyrwać na randkę z noclegiem, <laughs> kurwa. Ja pierdolę. No i jeszcze mówił do mnie, czy mogę mu dać telefon mój. Ja mówię, że nie, że nie mam w zwyczaju dawać numeru telefonu obcym osobom ledwo co poznanym. I mówi, ale to nic złego. Ja mówię, słuchaj, mówię, ja jestem, mówię do niego Kiria. <laughs> Jestem, mówię, pani. I ja takich rzeczy nie robię, nie? <laughs> Kurde, no były trochę takie, nie był nachalny, ale był troszeczkę już pod koniec irytujący, nie? No a ja z grzeczności, wiecie, no kawę mi postawili ten, no to czułam się zobowiązana i do końca z nim rozmawiałam.
Ale okej, przynajmniej mi droga zleciała. No, droga to nam zleciała po prostu jak półtorej godziny, a nie pięć godzin. Serio. No i co? Ściemniał, dużo ściemniał, że, że ma dwa, te, dwa salony fryzjerskie, gdzie to nie był, gdzie nie pracował, ponoć dziesięć lat na Lefkadzie mieszkał, no tego nie wiem, ale na przykład ściemniał z tym, że ma mieszkanie w Atenach swoje własnościowe, że to, że tam ma mieszkanie, że ma iPhone'a, nie wiem po co on mi to gadał takie rzeczy, chciał mi zaimponować, że ma pieniądze czy co, <laughs> nie wiem. Tylko że yy, jak ja, aha, bo się pytał o kabel, bo ja się ładowałam, nie? On mówi, a jaki masz, jaką wtyczkę, a ten nie? Ja mówię, a ty co masz za telefon, nie? I patrz, on ma, miał tego Huawei, o. Ja mówię, to a gdzie twój iPhone, mówię, <laughs> nie? Mówi, że kupił sobie nowego iPhone'a, ale chyba jakiś felerny, bo ta bateria w ogóle nie trzyma i ten, i woli go nie używać, woli ten jednak. Bajki takie mu, to nie mi. No, chciał mi zaimponować, że niby ma dużo pieniędzy czy coś, nie wiem. O biznesach coś mi tam gadał i tak dalej. Dobra, nieważne. No, gościu myślał, że sobie laskę wyrwie w autobusie, nie? No ale wiecie co, to było tak komiczne, jak my żeśmy się tam prze, prze, w tej kasie przeciskali i po tych łapach żeśmy sobie dawali, nie, odsuń się, kurde, proszę ode mnie wziąć kartę. On mówi, nie, ode mnie kartę. Ja mówię, proszę pana, proszę ode mnie, ja płacę za, za siebie, takim już stanowczym ton, tonem, nie? A kasjer nie, od niego kartę wziął. I skasował wszystko razem. No nic, były przygody przynajmniej, mam go na wideo jako <laughs> pamiątka. I tak to było. Więc moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. Ja się z wami żegnam i pozdrawiam słonecznie. Cześć!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.